Witam Was, kochani, w dzisiejszym projekcie Słowo. Cieszymy się ogromnie, że nas oglądacie i że karmicie się naszymi filmikami. I dziś chciałabym rozpocząć niestandardowo, <laughs> więc zacznijmy od modlitwy. Zacznijmy od pomodlenia się, żeby doświadczyć obecności Pana Jezusa i żeby On zagościł w naszym sercu. A więc przychodź, Panie Jezu, do każdego oglądającego teraz. Otwieraj nasze serce na Twoje słowo i daj nam rozumieć Twoje Pismo. Daj nam rozumieć to, co chcesz nam przekazać. Amen. Dobrze, a więc w dzisiejszej piątkowej Ewangelii Jezus bardzo podkreśla znaczenie miłości. Mówi słowa między innymi: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I to w ogóle myślę, że jest bardzo ważne w chrześcijaństwie. I w ogóle to jest ważne dla Jezusa. Na tym oparł całą naszą wiarę. Na swoim miłosierdziu. Bo zobaczcie, co Jezus zrobił, bo nas kocha. Umarł za nas na krzyżu. Co Jezus robi dalej, bo nas kocha? Właśnie między innymi na przykład poprzez spowiedź. To jest przytulenie nas do swojego serca. I co Jezus jeszcze będzie robił, bo nas kocha. To wszystko, co jest źródłem dobroci w naszym życiu, to jest działanie Pana Jezusa. I miłość Pana Jezusa jest w ogóle idealna, bo właśnie On oddał za nas swoje życie, a nie ma większej miłości od takiej. Bo sobie uświadomcie to, że w ogóle Jezus umarł za ciebie i On w ogóle nie ma wyrzutów za to, tylko On właśnie tak przejawił swoją miłość, tak chciał to udowodnić, że aż poszedł na krzyż. I kiedy umierał, to myślał sobie o tobie. Myślał, umieram, bo kocham, i dodawał tu twoje imię, twoje nazwisko, wiedział, gdzie mieszkasz. To nie jest tak, że On po prostu umierał w ogóle, żeby wybawić świat. Tylko właśnie zrobił to za ciebie i ciągle stara się nam to uświadomić poprzez Słowo Boże, poprzez Biblię, bo właśnie na każdej karcie tej księgi jest coś o miłości. Wydaje mi się, że choćbyśmy otworzyli Biblię na jakiejkolwiek stronie, To będzie tam zawarte słowo miłość albo to, że właśnie Jezus nas kocha. I też mówi, że jesteśmy Jego przyjaciółmi, bo właśnie oddaje życie za przyjaciół swoich. Jesteśmy przyjaciółmi Jezusa, Jego dziećmi, Jego przyjaciółmi. W ogóle dla Niego jesteśmy Jego całym światem. Bóg stworzył cały świat, ale zrobił to dla nas i my jesteśmy Jego światem. I też w pierwszym liście do Koryntian, w 13 rozdziale, tak, jest hymn o miłości, który właśnie mówi, jaka jest miłość. Możecie sobie przeczytać po obejrzeniu tego filmiku właśnie ten hymn i sobie uświadomić w ogóle, jaką idealną miłość ma Jezus. I w ogóle nie ma idealniejszej. Rodzice, nasi przyjaciele nie mogą nas tak mocno kochać jak Jezus. I to w ogóle ciągle stara się nam przekazać. I o to najbardziej walczy. Amen. Amen, kochani, i dziękuję Wam, że obejrzeliście ten filmik i słuchajcie, jeżeli Was to poruszyło, udostępnijcie to dalej, bo chcemy wszystkim udowodnić, że Jezus go kocha. Z Bogiem, trzymajcie się, cześć!